Dobra, ludziska, postanowiłem, że już teraz zacznę ten syf ciachać, bo po prostu już kurdełę nie mogę. I postanowiłem, że po tej ósmej próbie spróbuję... Nie no, nie było oś-, ośmiu prób, były jakieś cztery, tudzież pięć. No ale mam teraz jakiś plan, mam pomysł, nie wiem, kurde, jak kurwa to nazwać, kurwa mać jego w dupę.
Coś tam było, sprawdź to dokładnie, jasne?
Ale kuźwa, w chuj, w dupsko zobaczymy zaraz.
Ej, kto to zrobił? Nie, jak tak zrobisz, wiesz co ja tu widzę? Gówno całym swoim ciężarem. Musisz celować wyżej.
Chodź tu. Kurwa mać. Ale dobra, już mamy, ludzie, pomysł. <clears throat> Wreszcie. Fuck sake, wreszcie. Już kurwa jakiś plan jest.
Słodki Jezu.
Słodki Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne ruchanie.
No, skoro nalegasz.
Patrzcie, idzie kurwa patriota. Szmato. O! Fuck yeah! E, udało nam się zabić go. Boże, ludzie, dzięki, kurde Bogu. Udało nam się wreszcie. Mi przynajmniej się udało. Fuck. Ile ja się za przeproszeniem naurwiałem, jak... Wiecie, bo ja już byłem blisko, zabrałem mu tego miśka, chciałem go tam z garotki, ale się okazało, że jakiś zajebany pedał mnie zauważył, nie? No Jezus! Po jakimś czasie już myślałem, że normalnie wypierdolę komuś. Ale na spokojnie, <laughs> udało się. Ło, fuck yeah. Jak ja bym to, to nag-, kurde, mylę się. Jak ja bym to nagrywał, to to by było spokojnie z jakieś kilkanaście zastranych odcinków. Puk, puk, puk. Kto tam? Rey Mysterio. Zjem sobie jeszcze słonecznika.
Nie zgub ich.
Nie wierzę. Nie wierzę w to, ludzie. Nie wierzę, że po prostu taki patriota miał normalnie dwa pistolety i nikt go nie zauważył. No ale okej, spoko. O, kogoś tam pobili. Mm.
Jestem patriotą! Bra! Bra, kurwa! Bra! Yo, yo, yo! Dziś jesteśmy na WrestleMania! Kuźwa! Wchodzę do klatki! Steel Cage Match! HudsonMaverick versus Sanchez! Co się kurwa patrzysz, zwierzaku? Mam ci przypierdolić? Mam ci wyjebać w twarz? O! O kurde! Nie jestem przygotowany zbytnio na takie dziwne... Kurwa, ja tego nie widzę, ja pierdolę, fuj. No i zaraz mnie zapierdolą. A chuj w dupie. Serio? Serio? On nas pokonał. Wiecie co, nawet w pieprzonym God of War ja mam to lepiej pokazane. Nawet w wrestlingu mam lepiej pokazane, co mam klikać. Tu po prostu nawet nie miałem pojęcia co, bo to mi... Ja nie widzę po prostu niektórych rzeczy. Jak to jest tak chujowo za przeproszeniem pokazane. Kurwa mać. Ta gra już... Dobra, ale już jakoś... Zajebałem. Dobra, dobra, spokojnie, na spokojnie. Będę kurwa spamował. Nawet nie wiem, co tutaj się dokładnie dzieje, nie? Nawet nie mogę popatrzeć na walkę. A chciałbym. Ale najwyżej otworzę sobie jeszcze raz ten film. Dobra, dobra, jest moc. Jest dobrze.
Pamiętasz mnie?
Pamiętasz mnie, skurwielu? Ty impossible. Impossible.
Wiktoria, gdzie ona jest?
Impossible. No, ta walka nie była aż taka trudna, tylko po prostu trzeba było zauważyć, że tam się pokazuje Q cały czas. O kurwa. Tam są buty, lol, krew. Arr.
Decyduję, z kim zadzieram.
Mogę go zabić?
Wiesz, że nie mogę pozwolić ci żyć.
<laughs> For fuck's sake. On wie.
Q, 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 Q. Elbowy. W. Skręcony kark. Jeb, nie żyje. I chuj. Zabiliśmy go. Yeah. Wiara przenosi góry. Yeah! Rey Mysterio versus The Big Show. Proszę bardzo, tak wygląda wrestling. Więc jeżeli mówicie, że to jest udawane, to się mylicie. I co kurwa, widzieliście jak go zapierdoliłem? Widzieliście, nie? Mhm, zajebiście było, nie? Mhm. Motherfuckers. Dziękuję. Dziękuję. Dobrze, koniec tego. Tej pieprzonej misji. Cichy zabójca. I wystarczyło to tylko w taki sposób zrobić. Ale nie, bo ja musiałem oczywiście wszystko popierdolić. Yeah, a czemu by nie? Oh. Fuck. Boże. Boże. Patriota. Fajny strój. Dobra, to co? Zobaczymy przynajmniej, co się będzie działo w następnym odcinku, co nie? Nie wiem, czy ja to będę jeszcze teraz nagrywał, ale przynajmniej zobaczmy, co będziemy mieli. Chyba. A ja się napiję w międzyczasie.
Aloha! Witamy w zajeździe Waikiki! Zechce się pan zarejestrować?
Ale ruby.
Ben Franklin.
A może nie, nie ruby, ale ten...
O!
Chuj w Maryi.
Tędy, proszę pana.
Skopałbym go, je.
Mamy e, kontynentalne śniadanie od siódmej do dziewiątej w sali Tiki. Happy hours w Tiki są od piątej do ósmej. Mai Tai są dwa w cenie jednego. Pina colady.
A coś mniej wystawnego?
Przynieść panu butelkę do pokoju, panie Franklin?
Może coś brązowego?
Kupę.
Tak jest.
Nie wiem, o co chodziło z tym czymś brązowym, ale udam, że wiem, że to było bardzo śmieszne. Boże. Idą suczki. O kurwa. Zabija przy... i później przerucham ja. Co wy na to? <laughs> Ha, jaki szlafrok. Kurwa. Ha.
Idź z Bogiem, skurwysynu.
Dlaczego? Co ja takiego zrobię? Atak świętych, kurwa. Kurwała. Nie wiem, ile mam czasu, tak wiecie. A, co to jest?
No to trochę taki... Co za suki. Ja idź w tą stronę, panie, w zajebistym szlafroczku. Szlafroczek mocy, to będzie nazwa tego odcinka. Chociaż nie wiem, bo tam kurde jeszcze walczyliśmy, nie? Więc to, to będzie trochę takie... Żelazko. Nie wierzę. A mogę iść? A dobra. Chciałem iść w szlafroczku. Ale chuj. Wyeliminuj Jennifer Paxton. Wyeliminuj Heather McCarthy. Czy wy mnie nie lubicie? Znaczy gro, czy mnie nie lubisz? Cholera, nie mam zbytnio pomysłu, wiecie? Kurdełe. Chodź, suczko, chcę się kurwa wypierdolić. W dupę. Suko. Dziękuję. Spierdalaj, dziwko. Dziękuję. Kurde, to będzie troszkę easy, jeżeli chodzi o eliminację. Co się stało? Pierdolę to.
Ciągle go ścigamy. Zgłosimy to później. Baza, nieprzyjaciel prowadzi działania w okolicy.
Wiecie co, powiem wam tak szczerze, no... <laughs> Mógłbym to jakoś rozkminiać, jak ich zabić, ale wydaje mi się, że to jest chyba ten najłatwiejszy sposób.
Potrzebuję natychmiastowego wsparcia.
Nie potrzebujesz wsparcia. Jak wy myślicie, moi drodzy? Czy wy byście tutaj jakoś kminili, jakieś inne możliwości? A czy na pewno są możliwości? Ale...
Wiecie, powiem wam tak. Można by tu było kminić yy, godzinami, jak je fajnie zabić, bo tak jak mówię, możliwość pewnie jest, ale swoją drogą ta suka wypieprzyła mi ścianę, jak byłem w zajebistym szlafroczku, wypieprzyła mi tą ścianę bazuką, więc co ja tutaj się mam jakoś rozwodzić i myśleć, o, może tak zabiję, a może tak, a może po prostu rozpierdolę jej głowę. Patrzcie, eliminuję ich. <laughs> O kurwa. On nie był celem, on nawet nie był zły, <laughs> ale... O, ale to lubię. <laughs> On pewnie by mi podziękował za uratowanie mu życia. O Jezu, przestańcie mówić, że nie było warto go zabić. Pff. Cel jest przebrany, no wiem. I co teraz, kurwa? Hm. I co, kurwa? Hm? Może teraz wyjść, wejście bazukę i pieprznijcie mi w ścianę, hm? Motherfuckers. No właśnie. Tak też myślałem. Która jest w ogóle na czasie? O, trzynasta minuta, no to będzie dosyć dłuższy odcinek. Ale po prostu przeszliśmy przez nich. Przeszliśmy, zabiliśmy, zrobiliśmy. Czyli bez jakiegoś głupiego rozwodzenia się. A my słyszymy się już w kolejnym odcinku, bo jak widać zostało mi narzucone, że muszę to zrobić dzisiaj, więc fuck.